Tu Karolina Zgrzebieniowska, Sztuka przez duże S. Dzisiaj w programie gościmy Piotra Nowaka w pełnym składzie zespołu Piotr Nowak Band.
Robert Bartusik.
Wojciech Kwieciński.
Marcin Dyś.
Sebastian Stachurski.
I Piotr Nowak.
Piotr Nowak.
<laughs> Powiedzcie mi, jak to się stało, że znaleźliście się tutaj dzisiaj wszyscy razem? Bo wy nie jesteście z Gorlic, z tego co wiem. Tylko Piotr jest z nami, z Gorliczanin, prawda?
Tak, tak, jest rodowity gorliczanin od urodzenia. Po prostu koledzy byli tak uprzejmi, że przyjęli zaproszenie zarówno szefa naszej telewizji, pana Macieja Trybusa, jak i moje. No przyjechali, no jesteśmy. No, co prawda długo im to schodziło, bo jakieś takie auto mają, że ledwie jedzie. No ale w końcu dojechali i jestem bardzo szczęśliwy, że są z nami tutaj w studio.
Myślałam, że autobusem przyjechaliście, bo trochę u was jest.
Prawie autobus.
Prawie autobus, tak.
<laughs> Może
Musieliśmy sprawdzić, jak długo nasz kolega dojeżdża na próby do Rzeszowa.
z Rzeszowa jesteście, tak?
<laughs> Tak.
Tak.
Tak, wszyscy w komplecie są z Rzeszowa.
Rzeszowianie.
Poza mną.
Może teraz kto na czym gra w zespole, jaką rolę pełni?
No to zacznijmy może od Marcina.
Po kolei.
No to nie. Sebastian gitara, Robert. Na czym ty grasz?
Na perkusji
Na
Na
podobno.
perkusji.
perkusji, Wojtek bas, ja klawisze. No i Piotrek, nie wiem na czym, ale...
Ja śpiewam.
A kto gra na nerwach? <laughs>
Piotr też tak.
No tak, każdy po trochę i to jakoś się uzupełniamy.
Każdy po trochu.
Piotr, powiedz, to jest jakaś reaktywacja, bo ty grałeś już wcześniej w zespole, prawda?
To znaczy, to nie jest reaktywacja. Ja po prostu w pewnym momencie przestałem grać, to jakieś ponad 20 lat nie grałem. I przez zupełny przypadek powróciłem do tego, to właściwie dzięki Robertowi Bartusikowi.
Cały czas mi to wmawiasz.
No, bo taka jest też prawda. No, po prostu kolejna rocznica śmierci Tadeusza Nalepy, mojego przyjaciela z zespołów Blackout Breakout. Był koncert w Polskim Radiu Rzeszów, zresztą sali koncertowej imienia Tadeusza Nalepy. I właśnie Wojtuś Kwieciński, Robert, Sebastian, Marcina chyba wtedy nie było, w trójkę za kilka coverów właśnie blackoutowskich zagrali.
Nie dojechał Marcin wtedy.
No i powiedziałem tam do pana redaktora Kle i chyba redaktor Niedzielski również był, że fajnie grają chłopaki.
Tak, tak.
No doszło do tego, że nas sobie nawzajem przedstawił. Robert wziął ode mnie numer telefonu, bo może byście coś razem nagrali. My, no dobra. Ja myślałem, że sprawa umarła, tymczasem po miesiącu czy po dwóch jest telefon od redaktora Bartusika.
Próbuję.
Słuchaj, bo mam taki numer, przyślę ci, może byśmy coś to spróbowali nagrać. No rzeczywiście Utwór wydawał mi się bardzo fajny. Tekst tylko nie za bardzo tam siedział. Zresztą Robert mówił, żeby nad tym tekstem popracować. I poprosiłem naszego gorlickiego barda, Arka Zawilińskiego, którego wszyscy znamy.
Pozdrawiamy cię, Arku.
Pozdrawiamy serdecznie Areczka. I on wpadł na dosyć ciekawy pomysł. Zresztą to razem w zasadzie wpadliśmy na taki pomysł, żeby ułożyć tekst piosenki z tytułów piosenek Tadeusza Nalepy, które głównie pisał Bogdan Lebl, ale również Jacek Greń.
I udało się.
No i udało się, ale najciekawsze było to, że ja byłem cały czas przekonany, że ja to mam przyjechać i zagrać. A on mi kazał śpiewać. Ja pomyślałem, że go trzeba wysłać do Tworek albo do Jarosławia, bo są takie specjalne oddziały szpitalne. No ale jakoś tak później, no jakoś poszło.
Jakoś poszło. A jak długo jesteście razem w zespole?
O,
O,
Aha, my to my razem?
kilkadziesiąt lat.
A, wy dłużej, prawda?
My jesteśmy
Tak, bo
No, tak
dłużej razem.
może ja może wyjaśnię.
jak. Właśnie od czego się zaczęło? Od tego wcześniej nawiązując do...
Tak, to była gotowa formacja, Portal Blues.
Ale przepraszam, że ja ci przerwę. Tu jest zespół tak naprawdę Portal Blues,
Tak.
Aha.
portal założony przez Sebastiana Stachurskiego.
Tak, to jest Portal Blues i ja po prostu doszedłem, ale oni uznali, że dobrze by było zmienić nazwę.
<laughs> Rozumiem. Długo dochodziłeś, Piotruś.
To znaczy myśmy zaczęli całą sprawę, <laughs> jeszcze dojrzewamy.
dochodzi do tej pory do siebie po tym fakcie.
Myśmy zaczęli, to pierwsze nagranie zrobiliśmy chyba w czerwcu tego roku i to po prostu miał być ten jeden utwór. No ale później Radio Rzeszów to wyemitowało, zrobił się koło tego szum, to poszło.
Aha, czyli już w radiu byliście, debiut wasz.
Tak. I tam umieszczono nas na listę Dino Top, lista przebojów, to tam Andrzeja Kle, tak.
Andrzeja Kle i Jerzego Szlachty, tak.
Długi czas i Jerzego Szlachty. Długi czas było to na pierwszym miejscu przez kilka tygodni. Zresztą cały czas to jest na liście, no tak na różnym, 20 czy...
Ile już utworów wspólnych macie?
No myśmy już skończyli płytę, która się teraz przed świętami właśnie ukaże.
Aha, ukaże się.
Tam będzie zamieszczonych, tak,
To będzie przedpremierowe ukazanie się tej płyty, ale oficjalne jest Pamięć.
Jaki jest tytuł płyty?
pamięć.
Pamięć.
Czyli od tego utworu właśnie, z tym, że tam głównie są utwory Roberta, tam jest 5 utworów Roberta, autorskie i tekst i słowa.
Mhm, wiem, nawiązanie do tytułu.
Jeden Roberta, właśnie ta pamięć z tekstem Arkadiusza Zawilińskiego.
Mhm.
Dwa utwory Sebastiana, bardzo ładne, Moja Magic Woman, taki fajny, osadzony w takim fajnym rytmie. I utwór, który zresztą ja bardzo lubię, Bądź tu, do którego napisał tekst Bogdan Lebl. Ten sam tekściarz, który pisał dla, tak jest, tak, ten, który pisał dla Tadeusza Nalepy, dla nas, dla Blackoutu, dla Breakoutu.
Również pozdrawiamy Bogdana, jeśli nas widzi i słyszy.
A no i są dwa utwory moje, przy czym drugi to jest współautorski, takie wspomnienie O Andrzeju Soleckim, który był członkiem zespołu Blackout, który niestety
Czyli dużo cię łączyło z tym zespołem, prawda?
tak, odszedł 4 lata temu Andrzej i ten utwór nie był nigdy nagrany, w ogóle nie był zapisany w jakiejkolwiek formie. Ja tam co sobie potrafiłem po tych 50 latach odtworzyć, to odtworzyłem, resztę dorobiłem i nagraliśmy to. Tam Sebastian bardzo ładnie gitarę podłożył.
Jak długo się pracuje nad takim utworem jednym na płytę?
Ja ślicznie zaśpiewałem. <clears throat>
<laughs> Posłuchamy, mam nadzieję.
To znaczy ja powiem tak, no, ja jak przyjeżdżam, to w zasadzie mam gotowe podkłady, no tam jeszcze oczywiście później czyszczenia. No ile to zajmuje, bo to u Roberta w studio nagrywamy, to
Piotr jest mistrzem świata nagrywania.
Pewnie w zależności od tego...
To jest stara szkoła. Nie, to jest stara szkoła.
Aha.
no 20 minut.
On nagrywa raz.
20 minut.
Dokładnie tak.
Jak ja mówię, oj tam coś mi źle wyszło, Robert, powtórzymy. Nic nie powtarzamy, pierwsza wersja jest najlepsza.
Nie ma powtórek.
Dokładnie tak jest.
To jak już jedną płytę macie za sobą, no to kiedy następna?
No.
Jakieś utwory, już macie plany już na następną płytę?
No myślę, że tak, oni są pełni fajnych pomysłów.
Kwestia jest przede wszystkim tego, że chcielibyśmy, kiedy ta płyta się już ukaże, pograć troszkę koncertów i to jest chyba takim głównym wyznacznikiem tego, żeby na przyszłość, kiedy będziemy planowali jakąkolwiek muzykę, żeby ona była bardziej przegrana właśnie z koncertów.
No właśnie. Do kogo chcecie trafiać swoją muzyką?
Żeby zrobić projekt odwrotnie, prawda?
Odwrotnie, tak, dokładnie.
Odwrotnie, tak.
Grając koncerty, zrobić ewentualnie
Mhm.
Do kogo chcecie trafiać swoją muzyką?
następną płytę.
Macie jakieś, nie wiem, do wszystkich.
Do wszystkich, którzy lubią.
Jaki to jest rodzaj muzyki? Może jeszcze nadmieńcie, bo nie wszyscy mogą wiedzieć, prawda?
Za chwilę usłyszysz. To jest muzyka szeroko, szeroko rozumiana, bluesowa. Natomiast pozwalamy sobie w tej muzyce na różnego rodzaju odstępstwa. Myślę, że przede wszystkim muzyka bluesowa to jest coś, co pochodzi z głębi duszy każdego z nas i każdego muzyka, który wykonuje akurat ten kierunek, ten styl muzyczny. To jest najważniejsze. Nie da się tego oszukać. Albo ktoś czuje, jak to się mówi potocznie, bluesa, albo nie.
Bluesa? <laughs> Albo go nie czuję.
Tak, i po prostu w studio no to wygląda w ten sposób, że przychodzi Sebastian, wie już, jaki jest trzon utworu, prawda?
Mhm.
No i robi swoje, tak jak on to czuje. I okej. To samo jest w przypadku Marcinka. No Wojtuś, wiadomo, sekcyjny instrument, no to z Robertem, z tym, że tam ja tam parę dźwięków też tam na basie, no ale to
Przeplatamy się tam.
Dwa.
musiałem dużo whisky postawić Wojtkowi, pozwolił mi.
<laughs> Na pewno.
No i tak to.
Z tego co wiem, macie już teledysk nagrany, prawda?
Tak, mamy teledysk do tego tytułowego naszego utworu zatytułowanego Pamięć.
To może...
Właściwie to są dwa teledyski. Jeden teledysk robił nasz wydawca, ten, który wydaje naszą płytę, pan Krzysztof Roman.
Roman. Pozdrawiamy Krzysztofa.
O właśnie.
Pozdrawiamy.
Czekałem, czekałem na twoją
Pozdrawiam.
Czekałeś?
czujność.
Pozdrawiamy.
A to może pozdrów w ogóle sąsiada jeszcze.
Jeszcze całą rodzinę, kuzyna.
Pozdrawiam Marcina mamę.
Przepraszam, Sebastian.
O tym jeszcze chciałem jeszcze wspomnieć, bo myśmy w ramach projektu Portal Blues graliśmy przez wiele lat i nigdy nam nie udało się znaleźć wydawcy, który byłby zainteresowany tym rodzajem muzyki, a tutaj po tak krótkiej działalności w sumie naszej wspólnej bardzo fajny odzew Krzysztofa Romana z Krakowa, który zdecydował się podpisać z nami umowę na 5 kolejnych lat, na kolejne nagrania. Jesteśmy za to wdzięczni i w ogóle zadowoleni, że ta muzyka nadal ma przyszłość.
No, że...
Może pokażemy ten teledysk widzom, dobrze?
Okej.
Bardzo prosimy.
Zapraszam.
No to zapraszamy.
Powiedzieliśmy już wszystko. Znam cię życie, zasady gry. Taki czarno-czarny film. Słowa, modlitwa, sen szaleńca. Czy mnie jeszcze pamiętasz? Za siódmą górą w cieniu bluesa, na drugim brzegu tęczy, gdzie wyspa i rzeka dzieciństwa, potem księżyc złoty, zaprowadzić ciebie muszę tam. Przyjmij słońce z moich rąk, zabierz smutek, takie jest życie. Moje srebro to gitary głos, czułość niosę tobie, oni mnie wyręczą w tym.
Musisz walczyć, musisz wierzyć. Nie żałuj mnie, wstań i idź. Bądź słońcem zawsze wierny mi. Co mogę jeszcze ci dać? Daję ci próg, testament mój, to mój blues.
Dobra. Jak to się stało, Piotrze, że ta piosenka znalazła się w radiu?
No po prostu po nagraniu przedstawiliśmy ją w obecności redaktora Kle, redaktora Szlachty. Mówimy o Polskim Radiu Rzeszów. I oni natychmiast zaprosili nas do, chyba do audycja to była Klekotanie, tak?
Tak.
Audycja Klekotanie i tam przedstawiono słuchaczom, został wyemitowany. My od razu wpuścili to na listę przebojów.
No,
Bardzo taki pozytywny odzew, mnóstwo telefonów. No, utwór został bardzo fajnie przyjęty, dlatego jestem optymistycznie nastawiony co do przyjęcia naszej płyty, bo uważam, że pozostałe utwory są bardzo ciekawe i godne polecenia.
jakaś trasa koncertowa najbliższa, możecie coś nadmienić?
Najbliższy koncert właśnie mamy, to będzie promujący naszą płytę. To będzie koncert w studiu koncertowym imienia Tadeusza Nalepy właśnie w Rzeszowie, w Polskim Radiu Rzeszów. Kolejny koncert również w styczniu będzie w Krakowie, ale
Powiedz kiedy?
Ten pierwszy.
nie chciałbym powiedzieć, właśnie nie chciałbym jeszcze mówić, że to będzie 4 stycznia, ponieważ ten termin nie jest do końca potwierdzony, ale w najbliższym czasie na naszych stronach, na naszej stronie facebookowej,
4 stycznia,
Przepraszam, ja myślę, że to będzie albo 4, albo 11 stycznia.
Trzeba śledzić.
trzeba tak.
Tak, oczywiście to będzie transmitowane na żywo.
Dokładnie tak. No, kolejny koncert również będzie w styczniu i też jeszcze dokładnej daty nie znamy. Ten koncert będzie w Krakowie.
Promujący naszą płytę. To już nasz wydawca będzie.
Dokładnie tak, dokładnie tak.
Z kolei jeszcze ja bym może wspomniał, już tradycją jest, że w rocznicę śmierci Tadeusza właśnie jest, coś się dzieje w rzeszowskim studiu w Radiu Rzeszów. I to będzie na pewno 3 marca, przepraszam, 4 marca. To jest właśnie rocznica śmierci Tadeusza, już niestety 9. I też tam zagramy, z tym, że wtedy już zagramy raczej utwory Tadeusza. Myślę 5-6 utworów, może z jeden nasz. Po prostu chodzi o to, żeby przypomnieć jego wspaniałą twórczość.
No i poza tym mamy w planach festiwale bluesowe na lato, ale to jest wszystko na razie, że tak powiem, na etapie organizacji. Na pewno zagramy na Blues Festival, to jest w Bolesławcu, to jest
Blues nad Bobrem.
Blues nad Bobrem.
nad Bobrem, tak, Blues nad Bobrem, tak. I na pewno zagramy w Suwałkach, z tym, że tam się jeszcze kroi Mrągowo, no to czekamy na propozycję.
A w Gorlicach?
<laughs> Ja powiem szczerze, że bardzo bym chciał zagrać.
Aha, rozumiem.
No, zazwyczaj fajne koncerty są z okazji Dni Gorlic, to jest maj lub czerwiec, nie wiem, bo to już teraz tak pomieszane. Przedtem było w maju, teraz ostatnio było w czerwcu. No w każdym razie tak czy owak, no chętnie byśmy zagrali takiego.
Miejmy nadzieję, że będzie okazja.
Mam nadzieję również, że dostaniemy taką propozycję.
Jak wam się razem pracuje? Może ktoś coś powie?
Marcin taki wygadany, świetnie mu się pracuje chyba.
Najwięcej mówi.
Powiedz ty.
Wojtek niech powie.
Z Wojtkiem nam się wspaniale pracuje, sekcja jak zwykle spełnia się od początku do końca. Mocna stopa i dopracowany bas jest głównym atutem tego zespołu, powiem, nie chwaląc, nieskromnie, tak jest.
Nieskromnie.
No ja z kolei mam takie odczucia, ciągle mi za mało tych prób. No jest jednak bardzo daleko do tego Rzeszowa, dla mnie to już jest jednak wysiłek. No widujemy się niestety rzadko, ale myślę, że przyspieszymy to. No, średnio gdzieś co 2-3 tygodnie się spotykamy na próbach i zresztą koledzy też mówią, że to jest za rzadko.
Musicie gdzieś w połowie drogi sobie znaleźć.
No zobaczymy.
Jak kry na lodzie puszczą wiosną, zintensyfikujemy <laughs> działalność.
Jak no, to wtedy kupię sobie dobry... No ale ja tylko tyle chciałem powiedzieć, że naprawdę pracuje się świetnie, atmosfera jest znakomita, taka rodzinna i mało tego, jesteśmy bardzo zdyscyplinowani, urżnęliśmy się alkoholowo tylko 2 razy.
To najważniejsze. <laughs> To stanowczo za mało rzeczywiście.
Ale konkretnie chciałem powiedzieć.
A, no to no.
W każdym razie
A jakiś utwór z tego później wynik, tak?
Tak, to nasza, właśnie to chciałem powiedzieć.
Musimy chyba Tadeusza pozdrowić w takim razie.
Do tej imprezy nawiązuje piosenka z naszej płyty, z pierwszej naszej płyty, o jedną wódkę za daleko.
Jaki tytuł?
Ale przepraszam, inicjatorami tego spotkania byli Andrzej Kle i Tadeusz.
tak, ona i redaktor Tadeusz Niedzielski.
I pozdrawiamy ich serdecznie.
Pozdrawiamy serdecznie.
Tak, to były wędrówki nocne po knajpach rzeszowskich. Skończyliśmy fajnie o 5:30 rano. No i rzeczywiście powstał utwór o jedną wódkę za daleko.
W sam raz. <laughs> To dzięki wielkie za rozmowę. Myślę, że
To my bardzo
Dziękujemy serdecznie.
coś możecie zagrać
dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
dla naszych widzów.
No spróbujemy coś zagrać w innej formie.
Zagracie.
Nigdyśmy tego nie robili. Spróbujemy, jak to wyjdzie.
Po wodzie będzie ciężko, ale może się uda.
Zagramy jeden z utworów Tadeusza Nalepy.
Praworęczny.
Ja już się żegnam z naszymi rozmówcami. Teraz zapraszam Państwa do oglądnięcia zespołu Piotr Nowak Band i do zobaczenia w następnym programie.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Dziękujemy.
Na wysoką wchodzę górę, na najwyższy idę szczyt. Ze mną chodź, miła, ze mną chodź. Tam są łąki, tam jest srebrny las. I koń z grzywą srebrną wiatru kopytami sięga gwiazd. Na wysoką wchodzę górę, na najwyższy idę szczyt. Ze mną chodź, miła, ze mną chodź. Tam jest źródło, będziesz z niego pić. Tam jest woda niezatruta, na błękitnych łąkach tych. Na wysoką wchodzę górę, na najwyższy idę szczyt. Ze mną chodź, miła, ze mną chodź. Stamtąd ujrzysz całe życie swe. Stamtąd ujrzysz to robactwo, co padlinę świata żre.